Now it's Christmas time. God bless the joy you're bringing. Laugh it out loud as we dance like there's no tomorrow. Thank you for your time. I can't believe you're mine now. It's Christmas. It's Christmas time.
Tutaj Rebeka, jedyna, która daje mi satysfakcję i przygotowuje właśnie Nescafe 3 w jednym.
Questo è di Ele.
A tutaj jakoś...
Quello Milka cappuccino.
Dobra, tutaj mamy jakiś cappuccino Eleonory, ale tutaj te dwie szklaneczki to jest nasze Nescafe 3 w jednym. Ma quanto è buono?
Porca. Scusate. Sì.
<laughs>
Sì.
Przeprowadziłam właśnie dziewczyny do Charlotte, koniecznie. To jest tak naprawdę nasze ostatnie śniadanie na mieście, więc musiały wypróbować tutaj to śniadanie w Charlotte i wzięłyśmy sobie wszystkie śniadanie Charles, więc to z winkiem musującym, żeby zacząć jak najlepiej ten dzień. Szczególnie, że dzisiaj chyba prawdopodobnie pójdziemy sobie wieczorem na imprezę. Byłyśmy pierwszego dnia w Level 27 i było jakby fajnie, ale było fajnie dlatego, że jesteśmy za granicą i dlatego, że jest nowy klub, ale jak gdybyśmy miały tam chodzić, nie wiem, szczególnie dlatego, że osoby były takie <laughs> trochę dziwne. Nie było praktycznie nikogo z Polski, byli wszyscy, wiecie, z zagranicy, więc jakby super, bo my sobie rozmawialiśmy z wszystkimi po włosku, bo już po włosku. Było też bardzo dużo Włochów, więc tak po włosku, po angielsku, no ale chcemy spróbować coś jeszcze dzisiaj innego, więc dzisiaj też skorzystamy z tego, jako że to jest tak naprawdę ostatni wieczór, w którym na drugi dzień mamy pełny dzień, żeby właśnie sobie pójść.
Well, there's a lot of cheerful singing going on. It's a real meeting of people you missed now for nearly a year. They're right here, knocking, waiting, hoping, finally here, finally here.
Now it's Christmas time. God bless the joy you're bringing. Laughing out loud as we dance.
Grazie.
Voto a Charlotte.
Eh,
No.
9, 9. Ci sta.
Jadłyśmy się jak szalone. Ja tutaj mam jeszcze dwie kromki chleba z mojego koszyczka. Bardzo dużo jeszcze tej czekolady jest. Ale najadłyśmy się okropnie. Mam tutaj jeszcze całą moją herbatkę do wypicia i drineczka. Questo sì. I teraz właśnie kończymy jeść i będziemy szły się do tego Muzeum Historii Polskich Żydów. Przez to, że wczoraj było zamknięte, mam nadzieję, że dzisiaj nam się uda właśnie pójść to zobaczyć, bo według mnie może to być naprawdę ciekawe. Wczoraj finalnie poszliśmy, już wam nie nagrałam, do muzeum teraz tego nowego pod Pałacem Kultury, ten o trochę dziwne, futurystyczne i nie spodobał mi się. Najgorsze muzeum chyba, w jakim byłam, ale może to ja nie zrozumiałam go totalnie. Ale na przykład tutaj Eleonorze i Katarinie się spodobał. Ja i Rebeka niestety nie zrozumiałyśmy tego muzeum, no ale ten Żydów na pewno będzie bardzo interesujący.
Thank you for your time. I can't believe you're mine now. It's Christmas. Now it's Christmas time.
Jesteśmy właśnie w muzeum. Tutaj akurat są i słuchawki, i audio guide po włosku, więc świetnie, przynajmniej będziemy mogły naprawdę zrozumieć i znać całą historię tego. Tutaj mamy problem z jednym tablecikiem, co nie rozmawia, ale zaczynamy, zaczynamy.
For you and me, and the children keep singing.
Tutaj mamy przepiękny obraz, który symbolizuje Unię, która powstała między Żydami a Polakami. Wtedy zaczęło się mówić o Polakach, którzy mogą być też właśnie religii żydowskiej. Mamy obraz, gdzie po jednej stronie jest ksiądz, a po drugiej właśnie reprezentant religii Żydów.
Time of the year. Santa's coming home for Christmas. Daddy's coming home. Put on a show, get your ducks in a row. It's time.
Dzień dobry. Pan ticket, please. Dziękuję. Teatro Cubano? No, no. Ma come fare semplice. Oh, bel sudiciume.
I can't believe you're mine now.
My właśnie jesteśmy tutaj na tym jarmarku, który jest blisko tutaj, gdzie się jeździ na łyżwach. Bardzo fajny klimat, właśnie jak dziewczyny mówią, że to jest super w Polsce, że nawet taki klimat i takie zimno nie zatrzymuje ludzi od wychodzenia z domu. A ja mówię, no Boże, jakby musieli czekać za każdym razem na słońce, na ciepły klimat, to by wychodzili z domu raz na rok, nie? Więc naprawdę bardzo fajnie jest tutaj, szczególnie, że jest czwartek, więc jakby to nie jest sobota, to nie jest weekend, a i tak jest pełno, pełno ludzi na mieście i my zaraz, już jest 18:40 i będziemy szły na kolację właśnie do Zapiecka, bo zobaczyłam, że dosłownie jest tutaj blisko, więc przetestujemy właśnie tego Zapiecka. Ja już dawno, dawno, dawno nie byłam, ale napisałam nawet do Luki i Luka mówi, że mimo, że to już jest taki trochę bardzo turystyczny punkt, to i tak dobrze się tam je, więc przetestujemy sobie pierogi z Zapiecka tym razem, bo ostatnim razem jak byliśmy w tym gościńcu, rosół, smalec były przepyszne, a pierogi takie trochę nie za bardzo, więc mam nadzieję, że tym razem przetestują pierogi tak naprawdę, bo jeszcze nie zakochały się w pierogach, więc mam nadzieję, że to się wydarzy. Jesteśmy właśnie na Starym Mieście w Warszawie, bo przez te wszystkie dni jeszcze nie było czasu tutaj przyjść, a my już jutro wylatujemy, więc przyszliśmy na taki wieczorny spacerek. Właśnie poszła do takiego sklepiku i mówi, że kupiła sobie prezent i dla jej chłopaka taki sam. I właśnie oczekujemy, co tutaj jest. Vai?
Ci siamo? Siete pronti?
O! <laughs> Bellissimi! Boże, skarpetki z pierogami. I uno per te e uno per...
Aspetta.
Ok, bellissimi. Ma sono un po' diversi, no? Sì, questo è tipo nero e questo è beige. Belli! Scarpette z pierogami. <laughs>
Ah, e poi ho preso anche questa. Che è nel barattolo dei cetrioli.
Bello, la sirena. Sì, bello.
Nel barattolino dei cetrioli.
Ma che è una calamita?
Bello, cazzo.
Weszłyśmy sobie do sklepu suwenir, dlatego że dziewczyny chcą koniecznie kupić jakieś magnesy i może jakieś kieliszki z Polski. Ti piace qualcosa?
Sì, però per quanto vengono.
Guarda questo.
Vedi?
Che
Che c'è scritto però bello, questo, bello.
Bello
Oh my God, ale cudo.
Write in the comments which one I should choose.
E non lo so, questo è divertente, Questo è più Sì.
Sì. Culturale. Seven?
<laughs> 6, 7.
Saluta.
Saluta il vlog.
Hai visto lo sticker di Rebe?
Weźmy sobie właśnie miks pierogów różnych i do tego też deskę krokietów. To jest jakieś z mięsem, jakieś z grzybami.
Tell me, take me home. Are you here? Are you there? Something I should know. Easy come, easy go. Not in your head. I hear what I said. I can't communicate. Run away, run away. I try to talk to you, but you never even knew. So what's it gonna be? Tell me, can you hear me? I'm so sick of it, don't do it, never see, never listen, never listen. I'm so sick of it, don't do it, never be, never listen, never listen. I'm screaming your name. It always stays the same. You shout. So what I'm gonna do now is freak the freak out. Oh. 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 Oh.
It's Christmas.